Się nagrywa?
Jak napierdalamy, kurwa, kolejny odcinek. Chuj wam w dupy. Kontynuujemy w miejscu, w którym skończyliśmy. Jak nie oglądaliśmy, to zapraszam. Lecimy. Powiesili nas i kurwa wstaliśmy z krzyża, kurwa.
Za jaja ci powiem kurwa.
I tam jest ognisko. Potrzebuję bandaży. I teraz pytanie, kurwa. Co ja mam robić? Kuflowe mocne.
Przyjemnie!
Nie widzisz mnie, zjebie. No i zajebał mnie.
Dla widza.
Wypierdol stąd, kurwa.
Dla widza. Masz. Dla widza, pokaż.
Potrzebuję bandaży. Wypierdalaj.
Fuck. God. Fuck.
Dobra. Lecimy dalej.
I gotta stop the bleeding.
Kurwy.
Gotta.
Ja pierdolę. Tędy, kurwa, może. O, ja pierdolę bandaże. Pierdalamy. Ale kurwa nie tędy. Dobra, H.
Fuck. Fuck me. Oh, fuck, that hurts.
Ja pierdolę. Przejebane. O kurwa, wyszedł. No ty kurwo jebana! Kurwa! <laughs> Mam jeszcze jeden bandaż. Dobra, chuj, idę tędy. Wejdę tam i się kurwa uleczę. Dobra. Kurwa, ręce mam całe rozpierdolone. Jakimś chujem się kurwa podciągam kurwa na skały. Się wspinam na ścianę, na skały, no. Logiczne. Rozpierdolone mam ręce. <laughs> A ten się kurwa wspina. Jest kurwa niezniszczalny. Dobra, lecimy dalej. Pierdolę. Dobra, co tutaj mamy? Potrzebuję bandaży. Dobra, jest bandaż. Mam już jeden przynajmniej dodatkowy. Chowam się. Nie ma mnie!
No i zajebiście. O, go bandaż, zajebiście. Będę mógł sobie go użyć. Boba, pierdolę bateria. Czy tu jest gdzieś moja kamera? Nie. Pierdolamy dalej. No kurwa pusto tu jest. No na chuj tu jest to miejsce, jak tu nic kurwa nie ma. Tu coś jest kurwa. Ja pierdolę. Człowiek. No pierdolisz, jestem kurwa nieśmiertelny w tej grze. No chuj to otwiera, debilu! No kurwa. Dobra, zamknąłem, <laughs> zajebiście. Haj, nie wejdziesz. O kurwa. No i co kurwa mam zrobić? Wypierdalaj! No i kurwa co ja mam zrobić? Spinać na to i kurwa nie. Spierdalam na dół. Ja pierdolę po raz kolejny mnie pierdolnął jebany. Dobra, lecimy dalej.
Jak ci idzie?
Bez ciebie byłoby zajebiście.
Jak dobrze.
O, ja pierdolę bateria. Pojebany.
Gra, ja tylko oglądam.
Widać. No już myślałem, że walisz konia. Ja pierdolę.
Ja tylko oglądam.
Bardzo komfortowo się czuję. Kurwa. Nie wiem. No. I co, na dół? Tędy? No nie, bo to kurwa woda. No co, no kurwa do wody powinienem teraz chyba wskoczyć. Mogę jedynie tutaj iść.
Ale dobrze.
A, i tędy.
Pracowałeś dzisiaj?
Co?
Pracowałeś dzisiaj?
Nie.
No to kurwa nie dostaniesz.
No. Zajebiście, pierwsze kurwa moja interakcja to jest od razu zdechnięcie, no zajebiście.
Chodź, to jest gdzie to. Flora Aureli.
Co? Kolega mnie poprosił, żebym zrobił lore religii. Oczywiście dam chrześcijańską, bo tylko w sumie tą znam. No to jak napisano w Księdze Rodzaju. Kurwa mać! Na pierwszym rozdziale jest na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Jest tam całe opisanie stworzenia świata. Później jest cała ta historia Adama i Ewą, kurwa, wszyscy pewnie to znają, kurwa, i <clears throat> nie wiem, co ja mam, może kurwa mamy się po prostu schować, żeby mnie nie widzieli ze zjeby. Nie widzicie mnie. No dobra, wychyliłem. Co? Dobra, dobra, wiem, dobra. No i mamy tę całą akcję, no i on ich wygania z nieba Bóg, co nie? No bo złamali jego słowo, no i zajebiście, nie? Później mamy pierwsze morderstwo w historii świata, mamy Kaina i Abla. To jest jakby, to są synowie właśnie Adama i Ewy. I oczywiście to nie są ich jedyne dzieci, bo Adam miał ich o wiele więcej. No ale to są jakby dwa jakby wytypowane. No kurwa, no i co, mam czekać, czy słońce kurwa pójdzie jebany? Oddechnę. Słucham. Wypierdalaj. Dobra, więc ten. Mam pierwsze morderstwo, że Kain zabija Abla, ponieważ Bóg wybrał właśnie Abla ofiarę, która była z pierworód trzód jego, czyli no po prostu pierwsze jak, no po prostu dzieci jego świn, które sobie tam hodował, bo on był pasterzem. A Kain był właśnie rolnikiem, no i on mu dał właśnie owoce ziemi i to właśnie nie zostało przyjęte przez Boga. Kurwa mać! Nie zostało to przyjęte przez Boga i to jest taka mała aluzja dotycząca zbawienia, ponieważ zbawienie jest łaski przez wiarę i właśnie zresztą na samym początku właśnie Bóg dał nam, kurwa, ludziom po wygnaniu właśnie dał nam ubrania, znaczy Adam i Ewy dał, kurwa, no ile można zdychać, ubrania ze skór zwierzęcych, które właśnie symbolizują Bożą łaskę. A właśnie kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, to właśnie kiedy jakby się ubrali, to oni właśnie z liści figowych sobie zrobili zasłonę. A Bóg im właśnie dał ubrania ze skór zwierzęcych. No i właśnie w kolejnej tej historii jest znowu użyta ta aluzja, że jest Boża łaska i ludzkie uczynki. No i No i właśnie zostały przyjęte te pierworody trzody Abla. No i Kain się wkurwił, no i zajebał swojego brata. Zajebiście logiczne. I on właśnie został skazany na wieczną tułaczkę. Tak to jest, taka jest cała historia tego Kaina i Ablu. Później jest potop. Tutaj mu po prostu widzi, że ludzie czynią dużą nieprawość, no i postanawia ich wszystkich zgładzić. No ale widzi, ale znalazł jednego prawego człowieka, Noego, no i powiedział mu... Kurwa, co to? O, poszedł ten ze strzałami. Ja pierdolę, zajebiście, mogę w końcu kurwa coś zrobić. Zamykam te drzwi jebane. <laughs> Dobra, wracając. Rozkazał mu zbudować właśnie arkę i prowadzić, że tam nie było, że po parze z każdego zwierzęcia, tylko to były tam zwierzęta czyste i nieczyste.
Goddamn vultures. How many corpses did you pick over?
Czyste, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale tam było, że po 7 par czystych i po parze z nieczystych ubrań.
I keep coming back earlier.
Znaczy, kurwa, zwierząt.
What the fuck?
Kurwa mać. No i wtedy przez 40 dni, 40 nocy padał deszcz i ziemia została tak zalana wodą i to było 7 łokci ponad najwyższe góry. Dalej. No i tam przez kilka miesięcy, to on w lutym wylądował, znaczy jak się właśnie ta ziemia osuszała przez kilka miesięcy, albo kurde kilka lat, coś w tym, około roku. Wtedy arka wylądowała, znaczy no jakby zasumowała na górach Ararat. Ararat, nie wiem kurwa, można sobie to w Google, to jest gdzieś, jak jest Polska, to jest na dół i trochę w lewo, jeśli dobrze pamiętam. Dalej mamy po tym potopie to dalej nie pamiętam dokładnie, co się chyba działo, ale to tam dalej mamy, że jest Rzym i ta cała akcja z tym faraonem, żeby właśnie wypuścił tych Izraelitów, chuj wie, nie pamiętam. Nie pamiętam, bo do tej części się nie doczytałem. O, kurwa, o, to jest otwarte teraz! I... Kurwa, rośnie jakieś gówno. Dobra, tutaj nagrywa się. Nie pamiętam, jak to wyglądało, ale jest taka jedna sytuacja. Właśnie kiedy Izraelici, bo ci Izraelici nie byli zbyt dobrymi ludźmi jakby. Oni bardzo... No bo ten. No bo jak oni się błąkali po pustyni tam przez 40 lat, z tego co dobrze, jeśli dobrze pamiętam, to codziennie z nieba spadała właśnie manna, no i oni ją jedli, bo to było ich jedzenie. Znaczy tak nazwali tą mannę i ona była jak nasiona koriandru i smakowała jak placki z miodem, jeśli dobrze pamiętam. I... Peknął jebany, kurwa.
No i oni mimo wszystko, że mieli właśnie tak nawet dobrze, to nadal ciągle narzekali. No i po prostu Bóg raz na jakiś czas się po prostu tak się wkurwiał na nich, że tak narzekają bez sensu, kurwa. Na przykład raz... No kurwa, co tak kurwa? Ja pierdolę, kuśtykasz chuju jebany. No kurwa, tu nie ma wyjścia. No ja pierdolę, tu nic nie ma. Nic nie ma, kurwa, sufit, nic chuj, gówno. Ja tu w ogóle kurwa byłem kiedyś. Ja pierdolę. Chyba w poprzednim odcinku. A to kurwa... Nie wiem. Nie wiem, w kiblu się muszę spuścić. Chujo.
Czytałem Biblię.
Co jest kurwa?
Biblia!
<laughs> Jaka Biblia? Co ty pierdolisz?
O jakiejś mannie chyba będzie tutaj. Do końca już.
Gdzie kurwa do końca?
Cały lore Biblii.
No, No i nie wiem, jak to się skończyło, nie pamiętam.
Ale to jest całość.
Jak?
To jest całość.
Nie czytałem całej. Pierdolisz.
A na której jest stronie?
Nie wiem, nie patrzyłem. Jestem chyba na Ewangelii Łukasza, z tego co pamiętam.
Strona, kurwa.
Nie wiem, ponad setna. No kurwa, na chuj tu są te drzwi!
Uważaj, bo mannie.
Jak to kurwa było? Czekaj. Dobra, i pewnego razu właśnie narzekali ci Izraelici na tą mannę, że nie, oni mówi, nie masz chleba i nam nie smakuje to. No i właśnie, to też właśnie, kurwa, warto zwrócić uwagę. Jak kurwa nie mam baterii? Jakim chujem? Co jest? Kurwa, ja miałem baterię, przynajmniej jedną. Mi się kurwa... Dobra. I oni narzekali właśnie, że im to nie smakuje. I oni niby prosili o chleb, ale tak naprawdę nie prosili, tylko mówili, że dlaczego nas wyprowadziłeś na tą pustynię, dlaczego nas tu przyprowadziliśmy po to, byśmy pomarli na tej puszczy, nie masz chleba ani wody, a dusza nasza obrzydziła sobie ten chleb nikczemny. Kurwa mać. No na chuj tu są, nie ma klamki. No i chuj. Nie przejdziesz. No więc kurwa exit teraz. No exit kurwa. No i co ja mam zrobić kurwa? No ja pierdolę. I wtedy Bóg się wkurwił, no i rzucił węże na łby, żeby i tam sporo ich umarło wtedy.
No i Mojżesz wtedy, kurwa, oni przyszli do Mojżesza później, że sorry, przepraszamy i weź Boga poproś, żeby te węże poszły sobie. Kurwa, no nie ma tu nic, no i chuj, gówno. Dobra, kurwa, wracam, zdechnąłem i lecimy, kurwa, jestem w tym. Ja żeś pierdolę, co to za kurwa pokraka jebana! Ja pierdolę! No zajebało mnie. Dobra, wracając. <laughs> Wtedy Mojżesz poprosił Boga o to, żeby właśnie te węże odeszły od nich. Wziął te węże i no to wtedy Bóg powiedział, żeby stworzył takiego miedzianego węża i że każdy, kto zobaczy właśnie, spojrzy na tego węża, ten nie umrze. No kurwa mać! Ten, kto zostanie ukąszony, a spojrzy na tego węża, to umrze, to nie umrze. Tył. Spierdalamy. Do kibla. O, poczekaj, muszę wpuścić kogoś pierdol, dajcie mi chwilę. Kurwa, jestem z powrotem. Chowamy się w kiblu. Łatwo. <laughs> Dobra. <laughs> Biegniemy. Jep. Tu będzie. Mam telefon, zajebiście.
Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Co jest, kurwa? <laughs> Ja pierdolę. Wyzywali mnie. To będzie, kurwa. Goni mnie jebany. No kurwa. Witaj śmierć. No kurwa, co ja miałem zrobić? Ja pierdolę.
Bańki mydlane.
I chuj ci w dupę.
Bańki mydlane debil napierdala.
To jeszcze kurwa działa.
No debil, no po prostu debil, no. Dobra. Lecimy, kurwa! Sprintem! To jest kurwa. A no tak, bo on z kibla wyszedł. No żeż ja pierdolę. Wypierdalaj, bo ci wyrucham zaraz, kurwo jebana.
Sven pierdolona.
Dobra, gramy dalej.
Chuj ci na ryj.
Ci na matkę, kurwo jebana. Nie no, zaraz przestanę to nagrywać. Kurwia mnie jebany. Dobra, spierdalamy.
Fuck.
Jak on tu zaraz kurwa wejdzie i ja zdechnę. Kurwa, do szafki mam wejść?
Nie kurwa.
Ja pierdolę, jak weszłem nie do tej, to się zesram. Ale dobra, do tej. Kurwa, co jest? W szafie jestem.
Tak. Tak przyjadą.
Pojebane. Co jest?
Coś tak na ryj tego.
Pierdalam! O, bateria. Kurwa, nie trafisz mnie, za masz. Kurwa. No kurwa! Klikałem przecież kucanie, zjebie. No ja pierdolę! Dobra, <laughs> jeszcze raz.
Kurwa, zostaw te stopy jebane, bo ci zgwałcę cztery.
Ja go zaraz gwałcę. Dobra, otwieramy, wychodzimy, robimy sprinta. Chuja mi zrobisz, debilu, zeza masz. Biegnij, biegnij, go, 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 go!
Zajebisty wal. Ci nie widzi. Zajebisty musisz walić.
Gówno sranie, dziki ścianie. No ja pierdolę!
I koniec.
<laughs> Koniec nagrywania. Żegnam was. Miłej nocy. Wyjebane mam. Dobranoc.
Ostatnia runda.